Jeżeli mama mówi, ja tak mówię, tak masz robić, to znaczy, że wyznaczasz pewne granice. I dziecko wie, że na tym etapie ono ma chodzić na przykład pod mamą. Mama mówi rzecz święta. Nie ma tu dyskusji, bo jest ten małpi rozum. Ja znam dorosłych, którzy tak żyją, czyli jak im w sercu zagra, tak oni się czują i działają. Dotknie ich, to oni, wiecie. I tutaj się rodzi ten, na przykład jak dorosły jest taki, jak matka jest taka, ojciec taki, najgorszy styl wychowania, czyli ambiwalentny, czyli zależny od tego, jaki nastrój u rodzica jest. No ale tacy rodzice wyrastają z takich dzieci. Więc to, co musimy upilnować u takiego dziecka, no to musimy upilnować to, żeby ono rozumiało, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Bo jeżeli wykształci się albo będzie prym wiódł ten małpi rozum, to to dziecko będzie dyskunta- takim gówniarzem, dyskutantem od maleńkości. Będzie wszystko uważać, że wie lepiej. No nie, no nie. Małpi rozum charakteryzuje jednak też to, że takim osobom, jak robisz to, co oni chcą, jak robisz tak, jak oni chcą, jak idziesz w tym kierunku, co oni chcą, jest cudownie. Spróbuj zrobić inaczej.